Zorganizowaliśmy wspólnie z Gminą Ostrowec Świętokrzyski i Miejskim Centrum Kultury taki piknik, ponieważ ta statystyka utonięć jest jednak zatrważająca. Już w samym czerwcu utonęło 103 osoby. Także żeby te negatywne statystyki ukrócić, postanowiliśmy troszkę takich edukacyjnych działań przeprowadzić i przekazać tu mieszkańcom miasta informacje przede wszystkim o bezpiecznym zachowaniu nad wodą, a także właśnie przeprowadzić pokaz ratownictwa wodnego już na samej wodzie, pokaz z udziałem ratowników naszego oddziału, pokaz, który razem z motorówką jest, że tak powiem, zorganizowany. Nasz ostrowiecki oddział, że tak powiem, wzbogacił się o 11 nowych adeptów ratownictwa. Są to chłopaki, którzy trenują w sekcjach pływania, w sekcji waterpolo, także z wodą są zaprzyjaźnieni, woda to ich żywioł. Dzisiaj zdawali egzamin, fantastycznie im poszło, bardzo miło nam było ich przeegzaminować i zaprosić do szeregu, żeby wstąpili do szeregu naszego stowarzyszenia, czyli do Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w Ostrowcu Świętokrzyskim. Tutaj we współpracy z Urzędem Miasta otrzymaliśmy dofinansowanie na tą imprezę, na to wydarzenie z gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych na 2019 rok.
Prezentujemy łódkę, zachęcamy dzieci do pływania. Jak ktoś chce, oczywiście możemy przepłynąć się kawałeczek na żaglach, pokazać, na czym to wszystko polega, zapoznać dzieciaków z budową łódki żaglowej.
Jak bezpiecznie spędzać czas. Mieliśmy tutaj warsztaty, cały czas były pokazy i o to głównie chodziło tutaj, jak się zachować nad wodą. Także no myślę, że jeżeli chodzi o nasze stowarzyszenie, o przygotowanie ludzi, których przygotowujemy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to jest numer jeden, co jest najbardziej ważne dla nas, jak przygotować ludzi, młodzież, dzieci do zabawy, do żeglowania, do pływania. Przede wszystkim jest to promocja bezpiecznego zachowania, bo ciągle o tym mimo wszystko ciągle trzeba mówić, ciągle trzeba przypominać, mimo że nam się wydaje, że wszyscy już wiemy doskonale, jak się zachować. To jest tak jak w wojsku, wiesz, a trzeba przypomnieć, jak to do tematu trzeba podchodzić i jest to oczywiście jak najbardziej celowe, najbardziej potrzebne. A dla nas przy okazji no, jest to promocja i stowarzyszenia i jeżeli ktoś jest chętny do żeglowania, to zapraszamy. Kontakt oczywiście ze stowarzyszeniem przez stronę internetową Born to Sail. Chętnie zapraszamy.